W dzisiejszym odcinku opowiemy o białostockich manewrach, czyli manewrach, które przeprowadzono w sierpniu 1897 roku z udziałem carskich wojsk. Ćwiczyły garnizony warszawski i garnizon wileński. I te manewry składały się z szeregu epizodów, które rozgrywały się pomiędzy Warszawą a Wilnem, obejmując dzisiejszą Białostoczyznę, Grodzieńszczyznę. Zachowały się relacje trzeciego Dońskiego Pułku Kozaków, który brał w nich udział w składzie tzw. Armii Zachodniej, bo wojska podzielono umownie na dwie przeciwważne armie, Armię Wschodnią, Armię Zachodnią. W naszym regionie te ćwiczenia trwały przynajmniej przez 9 dni. Co prawda dziennikarze, bo dotarłem też do oryginalnych notatek prasowych, artykułów zamieszczanych w prasie całego imperium. Z tych notatek wynika, czy z tych opisów, że car przebywał tutaj jeden dzień, ale kiedy przeczytałem tę relację Dońskiego Pułku Kozaków, to wywnioskowałem, że spędził tutaj przynajmniej tydzień. Brał udział w różnych częściach ćwiczeń. 27 sierpnia nastąpiła kulminacja manewrów. Ta 120-tysięczna armia rozciągnęła się po terenie od wsi Fasty aż po wieś Łyski. Część wojsk, część piechoty była ukryta w lesie. Wojska były podzielone na armię wschodnią i armię zachodnią. Nastąpiły pozorowane ataki. Wojsko było tam już o świcie. Car pojawił się około godziny 9. Po wyjeździe z pałacu w Dojlidach cara, carycę i jego świtę witał szpaler mieszkańców miasta i okolic, który był ustawiony na całej trasie przejazdu i podobno wznosił owacyjne okrzyki na cześć cara. Kiedy car z carycą przybyli na miejsce ćwiczeń, armia wschodnia znajdowała się w odwrocie. Władca wsiadł na konia i pojechał do lasu, gdzie o 9 wiorst dalej okopały się oddziały piechoty armii zachodniej. Caryca podążyła za nim w powozie. W tym czasie manewry kończyły się bezpośrednim atakiem, a car nakazał odtrąbić zakończenie działań. Ale znalazłem też inną, bardziej szczegółową relację, że na przedzie orszaku, w którym przyjechał car, w powozie siedziała caryca, obok której car jechał na gniadym koniu, ubrany w paradny mundur kawalerzysty. Pochylono przed nim stare, noszące ślady udziału w bitwach chorągwie. Za władcą poruszał się jego orszak, jego rodzina. Po lustracji wojsk, które były na miejscu, władca podjechał do pawilonu, który wzniesiono w tym miejscu, a to miejsce to był obecny Wysoki Stoczek. W tym samym miejscu Branicki kiedyś miał swój pawilon widokowy, bo był to najwyższy punkt w okolicy, który umożliwiał podziwianie panoramy całej okolicy. Ten pawilon dla cara miał kształt staroruskiej wieży wykonanej z drewna. Był tam maszt, były trybuny dla zgromadzonej publiczności, znajdowała się też orkiestra i kiedy car przyjechał do tego pawilonu, na maszcie pawilonu wzniosła się imperialna flaga i rozległy się saluty broni. Pochylono też przed nim stare sztandary wojskowe, bitewne i oczywiście wojsko zaczęło wyrażać wdzięczność władcy, który gratulował żołnierzom udziału w ćwiczeniach. Parada wojsk po tych wszystkich pozorowanych atakach, które miały wcześniej miejsce, tych rzeczywistych manewrach, zakończyła się o godzinie 13:30 i car udał się wtedy na posiłek do lasku w Bacieczkach. Opisano go jako śniadanie, ale to śniadanie odbyło się na pewno po południu, więc był to raczej rodzaj obiadu. I w czasie tego posiłku, jak wspominają dziennikarze, jak wspominają zachowane relacje, car pił za zdrowie żołnierzy, dowódcom gratulował udanych ćwiczeń, wydał też specjalny dekret. W tym momencie przerwijmy. Pomyślałem, że takie wprowadzenie w postaci cytatu z poprzedniego filmu będzie niezłym wstępem do dzisiejszego odcinka, do tego, co chciałbym Państwu opowiedzieć, ale przede wszystkim pokazać. Przez ten cały czas nurtowała mnie myśl, dlaczego żaden fotograf nie uwiecznił tak wielkiego przedsięwzięcia, jakim były manewry białostockie. W końcu car pokazywał się w różnych miejscach, było to przy okazji przedsięwzięcie propagandowe. W międzyczasie zrealizowałem krótki filmik o twierdzy Osowiec. Już po jego zakończeniu postanowiłem jeszcze raz przeszperać internet w poszukiwaniu zdjęć tej twierdzy, zwłaszcza cerkwi znajdującej się na terenie tej twierdzy. Zdjęć, które byłyby wyższej jakości niż te, które zazwyczaj oglądamy. I nagle wpadłem na trop takiego zdjęcia. Okazało się, że jest częścią większego cyklu zdjęć, które były wykonane właśnie w trakcie wielkich manewrów białostockich od momentu pojawienia się cara w Warszawie aż do momentu zakończenia ćwiczeń na Wysokim Stoczku pod Białymstokiem.
Zdjęcia, które udało mi się znaleźć, to cały cykl fotografii, które zostały wykonane w czasie pobytu cara Mikołaja II wraz z małżonką w Polsce w sierpniu 1897 roku. W tym czasie na terenie Polski zostały zorganizowane wielkie manewry wojskowe. Można to wnioskować po tym, że większość tych fotografii została wykonana na terenie obiektów wojskowych, obiektów cywilnych jest tutaj relatywnie mało. Zdjęcia posiadają bardzo szczegółowe opisy, dzięki czemu było dosyć łatwo ustalić miejsca, w których zostały wykonane. W dwóch czy trzech przypadkach nie mam takiej stuprocentowej pewności. W jednym przypadku bardzo pomógł mi pan Bartek Włodkowski, któremu przy tej okazji bardzo serdecznie dziękuję. Chronologiczny układ zdjęć i ich numeracja w takiej postaci, w jakiej je znalazłem, absolutnie odpowiadają opisom, są zgodne z opisami, które można znaleźć w ówczesnej carskiej prasie. Zgadzają się miejsca, zgadzają się osoby, zgadzają się opisy zachowań cara i jego świty, scenografii, obiektów, które na tych zdjęciach są pokazane. Zaczynamy w Warszawie, do której imperator dotarł pewnie w swoim luksusowym pociągu, a później wraz z carem Mikołajem II przemieszczamy się stopniowo na wschód, aż do Białegostoku. Przypomnijmy, mamy sierpień roku 1897.
Na zakończenie chciałbym zwrócić Państwa uwagę na zdjęcie pawilonu, z którego car Mikołaj II wraz z małżonką, z rodziną, ze świtą obserwował zakończenie wielkich manewrów białostockich. Wybudowano go na wzniesieniu, na obecnym wysokim stoczku. W tym miejscu znajduje się teraz pomnik obrońców Białegostoku. Z tego pawilonu rozpościerał się widok na łąki niedalekiej wsi Bacieczki. Na tych łąkach właśnie przemieszczały się te tłumy wojsk biorących udział w zakończeniu manewrów. Zachowały się przekazy, zgodnie z którymi z elementów tego pawilonu budowano później cerkiew Mariampolskiego Pułku Huzarów. Była to cerkiew pod wezwaniem świętego Mikołaja Cudotwórcy. Otóż okazuje się, że nie tyle stworzono ją z elementów tego pawilonu, tylko był to oryginalny carski pawilon przeniesiony z wysokiego stoczka na teren koszar przy ulicy Bema w Białymstoku. Nie zmieniono w nim w zasadzie nic, przebudowano trochę wnętrze, dodano tylko małą kopułę na jednej z wieżyczek. Po więcej informacji na ten temat zapraszam na swoją stronę na Facebooku Sterowce, Pietrasze i Wiatr, a dzisiaj dziękuję Państwu serdecznie za uwagę.